Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka P L.
Witamy.
Kaziki w Warszawie. Kurczę, po ilu latach?
Wow!
Po ilu latach? Ja się pytam, oczywiście nie mówię o W F P, tylko w samych kraftach.
Tak, tak.
<laughs>
No ja właśnie aż, aż sprawdziłem e, ostatnio przed, przed e, przybyciem i okazało się, że, że gdzieś tam w kwietniu dwa tysiące osiemnastego roku
osiemnastego. <laughs>
Czyli pięć lat.
<laughs> się nam tu zabawiło i to dosłownie właśnie w tym samym miejscu. Tutaj też, też, też staliśmy właśnie z tobą, wydaje mi się, nawet chyba coś tam nagraliśmy. <laughs> Także fajnie, że, że historia zatacza koło, jak już gdzieś, gdzieś po wielkiej przerwie, no to, no to fajnie, że akurat w samych kraftach.
Ale można powiedzieć, nie potrzebujecie, bo dwa razy w roku na W F P jesteście jako silny punkt programu. Yy, W F P za miesiąc. Szykujecie coś specjalnego?
Dokładnie. E, no oczywiście postaramy się, postaramy się e, mm, zaskoczyć lekko pozytywnie, jeżeli chodzi o, na, o naszą e, prezencję na Warszawie, bo wiadomo, że, że, że zazwyczaj e, nie zaskakiwaliśmy jakąś wieloma ilościami premier. E, zazwyczaj staraliśmy się po prostu prezentować nasze stabilne piwa, których w Warszawie jest nie za dużo na co dzień, także, także
Mhm. No, na kranach to właśnie tylko jak jest kranoprzejęcie raz na ile lat?
raz na pięć lat u Marcina w samych kraftach zapraszamy.
<laughs> I wtedy, i wtedy browar Kazimierz można w Warszawie sprawdzić właśnie.
Bez problemu.
<laughs> Tak.
Dokładnie. A jeżeli chodzi o te e, niespodzianki premiery, no to na pewno będą e, nowe piwa dzikie. Jeszcze wam nie zdradzimy, z jakim owocem ogólnie, no bo tym się będą różniły. E, może też, może też uda się zrobić e, dwie wersje wymrażanek. Także e, jeżeli chodzi no, o ten setup warszawski, no to postaramy się, aby każdy był ukontentowany, czyli Birgi, który wymaga bardzo specjalnych rzeczy, oraz człowiek przestępny, który przychodzi po, po standard, <laughs> można powiedzieć.
Mhm.
Tego też wam nie braknie u nas.
Ale y, dzisiaj piwo, które mnie totalnie no, pozytywnie y, ustosunkowało i cały dzisiejszy wieczór przy tym piwie jestem, Aldona, znana przecież rzecz, którą robicie od dawna. Na...
Aldona bardzo znana, gdyż jest to właścicielska, właścicielka House of Beer w Krakowie. Serdecznie pozdrawiamy.
No, pozdrawiamy. Natomiast y, jakoś nie przypominam sobie, żebym Aldonę w tak dobrej formie pił jak dzisiaj. New England, nie I P A, tylko New England Pale Ale.
Tak.
O co chodzi? Niesamowicie soczyste, niesamowicie aromatyczne, cztery i pół procent alkoholu, nie ma takich piw na rynku. Według mnie.
E, Prawdopodobnie jeżeli są, to zazwyczaj pewnie za szybko schodzą i, i człowiek nie ma szansy, żeby zobaczyć.
No, no, nie wiem.
Ale ogólnie, ogólnie rzeczywiście wydawało nam się, kiedy to piwo projektowaliśmy, że jest właśnie taka nisza.
Mhm.
Wydawało nam się, że to się pewnie szybko zmieni względem jakby tego trendu idącego New Englandowego wtedy, kiedy to piwo robiliśmy, bo to już, już jakiś czas temu ono, ona u nas jest w ofercie. Ale rzeczywiście jest to jedno z takich fajnych piw, jeżeli chodzi o naszą ofertę, że my w nim najbardziej i najchętniej bawimy się właśnie nowymi chmielami, no, nowymi formami tego zadania tego chmielu. E, jakby nie jest to piwo stricte na stałe, e, zawsze z tym samym chmielem, z, że tak powiem.
Mhm. Czyli każda warka ma inny chmiel?
E, praktycznie tak. To jest jedno z niewielu piw, które u nas jest w stałej ofercie, a ta receptura w pewnym względzie zmienia się przy każdym warzeniu, ze względu na to, że tutaj dbamy o to, żeby po prostu to chmielenie było jak najfajniejsze, najświeższe, najsoczystsze, e, z dostępnego na rynku w tym okresie, nie?
Okej. Mhm. No już właśnie się pytałem Mateusza, czy w takiej formie Aldona dotrwa do W F P? Mówi, że jest szansa.
Obiecałem, że tak, obiecałem, że tak, zobaczymy, wy zweryfikujecie.
<laughs> Słuchajcie, naprawdę yy, sprawdzajcie, bo nie ma naprawdę, nie pamiętam takiego New England Pale Ale, które jest w tak dobrej formie. No i właśnie cztery i pół procent, to jest super sprawa, ale też robicie, no właśnie, powiedziałeś o y, piwach dzikich, czy m- mówicie o własnych rzeczach, czy to jest co dzisiaj z, w kooperacji z Józefikiem?
Wiesz co, tak będąc kompletnie szczery, jeżeli chodzi o tak jakby pod, podejście do tego projektu, ono zostało od początku do końca e, ustalone, omówione z Acid Joe, z Józkiem.
Mhm.
Także jakby ten projekt poboczny u nas w browarze, on wydaje mi się, że dopóki ja będę i Józek będzie funkcjonował w polskim piwowarstwie, no to on będzie wspólny po prostu. My obydwoje jakby tam wprowadzamy dużo pracy, jeżeli chodzi
Mhm.
o, o ta, jak, jakby ten wspólny efekt końcowy i, i bez problemu w zasadzie obydwoje podpisujemy się pod tym, co robimy i to jest jak najbardziej nasza kooperacja i tak będzie, tak będzie myślę dłuższy czas, chyba że się pokłócimy albo coś, ale myślę, że tak nie będzie.
Mhm. <laughs> No.
E, ogólnie, ogólnie, ogólnie bardzo, bardzo nam się miło współpracuje, zresztą z Józkiem się znamy <laughs> tro, trochę dłużej, także e, to jest tylko fa- fajnie taka budująca rzecz na przyszłość, że, że ciepło zostały te przyjęte nasze pierwsze
No,
Mhm.
no a myślę, myślę, że to jest naprawdę fajny projekt, no nie?
wypusty, a będzie tego więcej.
Także kosztuje to dużo pracy, ale, ale jest to naprawdę...
Nie tylko pracy, nie? <laughs> Gdzieś tam, gdzieś tam ściąganie beczek z, z, z burguńskiej Doliny Francuskiej, świeżutko dzień po zlaniu, no to też nie, nie była
No.
Aha.
łatwa sprawa.
A mówicie o dwóch, bo rozumiem, że to pierwsze miałem okazję pić na L T P R-ze w Lublinie.
Tak.
Czy tak to liczycie, że pierwszy był Dzikus z grejpfrutem?
Salem, tak, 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 jak najbardziej.
Fantastyczne piwo. I słuchajcie, dzisiaj właśnie Ludziom, którzy nie pili tego piwa w Lublinie, mówiłem, słuchajcie, to jest zajebiste piwo, ale minęło trzy miesiące, cztery miesiące chyba, to jest dzikus. Nie wiadomo, co się wydarzyło. A wszyscy są zachwyceni dzisiaj tym piwem.
Bo
I za to, za to właśnie ja tu tylko przerwę mojemu kochanemu ojcu, ze względu na to, że jakby po prostu na wstępie tutaj się też wypada, bo, bo po prostu Józek nie dał rady teraz z nami być przed kamerami, ale ogólnie e, szczep drożdży, który, który właśnie został zdany i za co odpowiada właśnie tak piękne starzenie się tego piwa, czyli to, że ono się po prostu zmienia i żyje cały czas i idzie w piękną i coraz lepszą stronę, no to to jest już zasługa właśnie e, naszego mistrza Józka, który ten blend nam zapewnił.
Mhm.
E, także jakby nie było, tu, tutaj jest całe chapeau bas w, w tamtą stronę, można <laughs> powiedzieć, że to tak pracuje pięknie.
Słuchajcie, już te, <laughs> nie, w ogóle nie dajemy tacie dojść do głosu, ale ja muszę to powiedzieć.
Tak. <laughs> Ja sobie pójdę.
<laughs> Dzikus z grejpfrutem, pity w Lublinie był fantastyczny, pity po kilku miesiącach w Warszawie nadal jest fantastyczny. To jest po prostu magiczne piwo. Absolutny must have na W F P będzie?
Yy, tak, tak, jak najbardziej.
oczywiście.
Postaramy się, aby były ogólnie też takie info dla was, że bardzo się postaramy, aczkolwiek jest duży problem z naszymi magicznymi e, butelkami, które jeszcze nie występowały ogólnie na polskim rynku.
Bo w Lublinie tego piwa nie było w butelkach. Był...
Znaczy było, ale w bardzo limitowanej edycji, bardzo limitowanej edycji i w zasadzie niestety tak pewnie zostanie do końca albo i
Yy... Okej, okej. Mhm.
Kwietnia.
początku maja.
Mhm.
Eee, dlatego z, po prostu zablokowaliśmy wszystkie rozlewy specjalnie dla was, W F P, żebyście po prostu mieli najszerszy wybór wszystkich naszych rzeczy, też również z, właśnie z tej pięknej prezencji w butelkach, na którą najwięcej czasu chyba i...
W F P. Mhm.
Zatrzymaliśmy pewną ilość butelek tylko
<laughs>
Mhm.
pod W F P, żeby rozlać po prostu na, na warszawski festiwal również w butelkach.
Także to jest nigdzie nie do kupienia i nie będzie później, bo tak naprawdę kiedy dostaniemy nowy rzut butelek, to nie wiadomo.
Dobry.
Także z...
Witam serdecznie. A no i właśnie panowie, to nie zauważyłem.
A, witam, witam, witam.
Witamy serdecznie.
<laughs> Miłe odwiedziny.
Normalna sprawa.
Miłe odwiedziny.
<laughs> Czyli y, na W F P można liczyć na limitowaną wersję dzikusa w butelkach.
Dokładnie tak.
Tak, butelki będą numerowane, także każdy nie, nie będzie się czuł oszukany.
Mhm. O. Ile tego będzie? Ile, ile tego będzie?
W każdej serii po kilkadziesiąt sztuk.
Tak, nie będziemy w stanie nawet zrobić więcej.
Także to...
Kilkadziesiąt.
One oczywiście później jeszcze będą się pojawiać, ale to nie jesteśmy w stanie powiedzieć jak, gdzie, ile.
Wbijajcie w czwartek po prostu. Po prostu. Wow.
A jedyna pewna rzecz to W F P e, i tam będzie można je nabyć. No i nakupić tyle, żeby sobie spokojnie samemu sprawdzać, jak ono się fajnie e, zmienia.
Słuchajcie, posłuchaliście Mateusza, który jak zwykle jest bardzo optymistycznie nastawiony do życia, a teraz posłuchajmy racjonalnego, doświadczonego życiem e, tatę, e, czyli co się dzieje obecnie w browarze, w browarze Kazimierz, bo wiadomo, no kryzys jest, ciężkie czasy. Jak sobie radzicie obecnie?
Wiesz co, wiesz co, czas jest ciężki, to nie ma co ukrywać, natomiast wiesz, rok poprzedni nie był zły, generalnie sezon był bardzo fajny.
Mm.
Ostatnie miesiące roku były już trochę ciężkie.
Mhm.
Początek roku, no nie ma co ukrywać, że lekko nie ma, ale walczymy, idziemy do przodu, no tu nie ma co ukrywać, no nie. Mam nadzieję, że lud...
Ale tak się właśnie zastanawialiśmy, Kazi- yy, Kazików nie ma w żadnych marketach, prawda?
W, w Auchan jesteśmy.
Okej.
W Dużym Benie jest jedno piwo.
Mhm.
Eee...
Wiecie, że to jest też uwarunkowane gabarytami naszymi, że
Znaczy my mamy, te, wiesz, ja, e, ja przyjąłem trochę inną politykę generalnie w trakcie pandemii i tak dalej.
Mhm.
Bardzo mocno starałem się skupić na rynku lokalnym.
Mhm.
Jest to, był to dla mnie priorytet, żeby po prostu bardzo mocno się jak gdyby zaistnieć w Krakowie, w okolicy Krakowa, w Małopolsce generalnie. I wydaje mi się, że to jest dobry kierunek. Idziemy mocno na przykład w hotele.
Mhm.
To jest taka branża, która jest dość specyficzna, ale jest to fajny klient, który, klient, który płaci w terminie, co jest bardzo ważne w tym momencie.
niespotykany.
Mhm.
Także idzie, no, udało nam się już wejść do kilku takich naprawdę no, prestiżowych hoteli, nawet no, pięciogwiazdkowych i, i w tą stronę staramy się iść. No nie? Wiesz,
Wiadomo, że się na tym nie da zrobić całości, ale jakby się to składa do kupy, to
ale, ale jest to taki, wydaje mi się, że to jest, wiesz, taki wolny, taki stabilny rozwój, ale, ale, ale generalnie bardziej bezpieczny.
Mhm. A powiedz mi, ile obecnie macie kontraktów tak procentowo w browarze?
Praktycznie nie mamy kontraktu. No jedyny to jest,
no tak się...
Wow!
yy, znaczy, znaczy nie, jedy, jedynym piwem, które robimy,
Wow! No przecież jak ostatnim razem byłem, to kontrakty były.
No masz rację, bo to u nas się zmieniało.
to jest,
No to, no to yy, bardzo chętnie posłucham na ten temat.
znaczy jest, robimy dla Benedyktynów z Tyńca. To jest jedyna, jedyny, że tak powiem, kontrakt, który robimy w tym momencie.
Jasne. Aha.
A tak to jest nasze własne piwa. No wiesz, ja w tej chwili, chyba wczoraj sobie przeliczyłem, ile mam piw naszych w lodówce, no to chyba mi wyszło tam, nie wiem, dziewiętnaście czy dwadzieścia y, piw, które mam w stałej ofercie, na,
Tak, bo
Mhm.
z, z naszej oferty, no nie?
Czyli powiększacie się cały czas, jeżeli chodzi o produkcję, że już te kontakty, no.
No, dołożyliśmy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, dołożyliśmy trzy następne tanki, także jak gdyby rozwi- rozwijamy się.
Mhm.
No cały czas mam nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim uda nam się jednak zmienić rozlew butelkowy i w końcu i, i wejść w puszki.
Mhm.
No nie to.
Mhm.
dużo, dużo tu od PiSu zależy, ale <laughs> czy
No, ale e,
No.
odblokują, czy nie odblokują.
jak rozmawiamy o tym chore, chore, Horeca, prawda, to e, hotele nie chcą mieć puszek, nie? Oni, oni wolą mieć butelki.
Nie, no ale dlatego my nie zrezygnujemy z butelek, no nie?
Mhm.
Także tu będzie jak gdyby dywersyfikacja i na puszkę, i na butelkę.
Mhm.
Także tu nie, no, nie mogę sobie pozwolić na...
Tak, no to nie są czasy, w których wydaje mi się można by tak zrobić jeszcze w Polsce. Pewnie jakiś teraz nowy browar, który by powstawał, zacząłby od puszek, no to już by miał jakąś rację bytu, ale w naszym przypadku, z naszymi korzeniami <laughs> e, sięgającymi tam już kilka lat, no to by, musimy mieć, musimy mieć.
No mam, mamy zbyt dużo klientów, które, który wymaga jak gdyby butelki, no nie? Także tu butelka na pewno będzie, no nie?
Rozmawialiśmy kilka lat o rebrandingu. Namawiałem was na rebranding, ale co?
No jak? Jak patrzysz na A C Joe z nami, czyli Salem, Dara, no to, to jest, to jest początek.
No, ale to jest y, kooperacja. A ja mówię o samym początek, tak?
Ale, to, ale mówię, ale nie wiem, czy pamiętasz, mówiłem ci, że rebranding będzie, jak będą puszki.
Czyli coś będzie.
<laughs>
A, okej, no i prosta odpowiedź, tak jest.
Jest, jest. Ta, taki mamy założenie, że ogólnie nie będziemy sobie komplikować, e, nie będziemy sobie komplikować jakby sprawy, e, znaczy komplikować, jakby jeżeli chodzi o ten rebranding, to też chcielibyśmy uderzyć po prostu w coś kompletnie nowego, innego i to nam da,
Mm. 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 Mhm. Mm.
że tak powiem, to miejsce na puszce, czyli że będziemy mogli kompletnie inaczej myśleć o, o etykiecie.
Jasne, jasne. No to konkretnie, kiedy ta cholerna puszkarka?
Znaczy wiesz co, to, y, ciężko powiedzieć, bo projekt, y, nie ma co ukrywać, staramy się na, o projekt, którym jak gdyby będziemy mieć dofinansowanie na zakup.
Mhm.
Projekt miał wystartować rok temu. Obecnie nabrał rozpędu ponoć. Jesteśmy w trakcie przygotowywania dokumentów. Miał być ogłoszony w lutym regulamin projektu, jeszcze go nie ma. Nie powiem ci, bo już po prostu trochę jak gdyby straciłem
Jasne. Mhm.
wiarę w to, że to ruszy z dnia na dzień, no nie?
Mhm.
Ale mam nadzieję, że w przeciągu miesiąca, dwóch projekt ruszy, czyli to jest kwestia, nie wiem, pół roku. No, jak projekt wystartuje, mam nadzieję, że uzyskamy dotację i wtedy będziemy mogli wystartować z tym, no nie?
Mhm. Świetnie. Słuchajcie, zatem widzimy się za miesiąc na Warszawskim Festiwalu Piwa. Sprawdzajcie Aldonę, sprawdzajcie Dzikusy ra- razem z Juskiem i wszystkie inne piwa Kazimierza. Fantastyczna sprawa. Wszystkiego dobrego.
Zapraszamy.
Na razie.
Mam nadzieję, że zobaczymy się za kranami. Hej!
Zdecydowanie. Na razie.